Cześć, tu Ewa Bączkowska, Matura24, powtórki z biologii. Chciałam Was zaprosić bardzo serdecznie do obserwowania mojego kanału na YouTubie. Jeżeli interesują Was powtórki z biologii i chcecie się dowiedzieć, jak napisać maturę, żeby mieć jak najwyższe wyniki, nasze filmiki, próbne lekcje na YouTubie są darmowe, jednak budujemy dla Was platformę, na której będziecie sobie mogli takie zajęcia wykupić. Jest to moja oczywiście praca, dlatego koszt takich zajęć również będzie na miarę Waszej kieszeni. Na Instagramie będą wrzucane ciekawe filmiki, materiały, próbne zależności. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej, zachęcam do obserwowania. Te ciekawostki pomogą Wam napisać maturę, pomogą Wam pisać pod klucz, czyli to, czego wymaga matura z biologii, a czego nie uczą w szkole. To są zależności, które są niepisanymi zależnościami, jednak jeżeli przyglądniecie się im bliżej, dostrzeżecie, że to, co Wam mówię, to, co Wam przedstawiam i to, co jest tam napisane, naprawdę sprawdza się w wypowiedziach. Pracuję już bardzo długo z uczniami, mam wielu absolwentów, którzy już studiują medycynę, już są nawet po tej medycynie. Również zachęcam do przeczytania opinii o nas, o naszej szkole. Do zobaczenia!